Słuchajcie, jest akcja. Robimy challenge 10 minut w lumpeksie. Czy jestem w stanie w ciągu 10 minut cokolwiek kupić? Sama jestem niesamowicie ciekawa, ale nie ma co gadać, no bo przecież mam tylko 10 minut, więc lecimy! Słuchajcie, jest 10 minut, więc ja pierwsze co oczywiście lecę na sukienki. W oko wpadły mi te spodnie, no niestety to jest rozmiar L, ale zobaczcie, jakie słodziaki. Wiecie, że ja kocham takie piżamowe, luźne rzeczy, więc już bym na pewno je zgarnęła, gdyby były w moim rozmiarze. No ale niestety, co w ogóle w lumpeksie można znaleźć najszybciej? No sukienki. Wiadomo, no bo tutaj patrzcie tylko na rozmiar i ewentualnie co wam się podoba i lecicie jedno po drugim, nic nie musicie dobierać, nic nie musicie... Ale fajne, co to jest. Okej, nie, lecę dalej, jednak nie moja kolorystyka. Wow, ładne. Taki kombinezonik elegancki, fajny, ale nie chcę, ale ładny. To za duże, ale to też by było super. To jest jaki rozmiar? Tak, 42, ale no, gdyby była na mnie ta kiecka, również bym od razu wzięła. 8,5 minuty, przecież ja tutaj dopiero weszłam, ale to też jest super kombinezon, zobaczcie. I też za duży na mnie, ale przezarąbisty. No nie, takiego stresu to ja się nie spodziewałam w tym challenge'u, przecież normalnie zaraz mi się zaczną trząść ręce. <laughs> Same duże rozmiary widzę. Ja nie wiem, ale słuchajcie, to jest ważna informacja. Dzisiaj jest sobota i tutaj jest minus 50%, więc od każdej rzeczy, którą potencjalnie tutaj znajdę, z ceny na metce odejmuję 50%, połowę ceny. Słuchajcie, 10 minut to jest jak na lumpeks po prostu jakieś totalnie istne szaleństwo. Totalnie istne szaleństwo.
6 minut 40 sekund.
Wydaje się wręcz niemożliwe do zrealizowania. Nie, no nie wierzę, żadnej sukienki nie znalazłam. W bluzkach również jest nadzieja. Normalnie z tego pędu już mnie ręce bolą, bo wiecie, mam tak ściśnięte mięśnie, żeby tutaj jak najszybciej przebierać. O, jest mój rozmiar, jest ładny kolor, jest potencjał. W ogóle nie wiem, o co tu chodzi, to chyba jest tak i jakaś kokardka z tyłu chyba. What? 43 zł? Dobra, połowę z tego, no to 21, ale i tak dużo, nie?
4 minuty 50 sekund.
Dobra, biorę, jest potencjał, ale cena jest mega wysoka. Uff. A czy to w tym czasie mam przymierzanie, czy nie? Tu już też nic nie znajdę. Ale szybko, czekajcie, czekajcie, tu. Może strój. Jest sezon letni, to może jakiś strój kąpielowy. Przecież to będzie też trudne w sumie, bo będę musiała znaleźć swój rozmiar, a tutaj S. No, to jest ciekawe, powiedzmy.
Dobra, chodź na
Dobra, w takim razie naprawdę, naprawdę? No dobra, naprawdę. Lecę do przymierzalni. Słuchajcie, to ma mega potencjał, tak wam się pokazuje na pół majtkach, ale tutaj mi się nie podoba, że mi się tak... Nie lubię tego za bardzo, kurczę, już nieraz pewnie to w moich filmach widzieliście. Tutaj jest tu taka kokarda, no ładny kolor i w ogóle, ale nie, odpada. Lecimy ze strojem, może to się chociaż uda. No a strój niestety jest na mnie za duży, zobaczcie, tu wszystko za luźne, za luźne. Jaka to była cena tego? 28, czyli połowa z tego, 14 zł, tak? Dobrze liczę na szybko? Fajny, ale kurczę, jest na tyle fajny, że chyba wezmę, żeby go puścić dalej. Co myślicie?
Wiesz.
Fajne, no, super jest. Kurczę, dlaczego? No ale dobra, przynajmniej będzie dla was.
Czekaj.
Słuchaj, właśnie, zobacz.
A! Naprawdę zrobiłam to z 10 minut z przymierzeniem i z zapłaceniem.
Tak, równo 10 minut.
To było istne szaleństwo.
Nawet nie wiem, ile zapłaciłem. A, 14 zł.
14 zł. 14 zł za ten piękny strój.
Proszę.
Naprawdę jest zarąbisty. Inaczej bym go nie wzięła, no bo szkoda wyrzucać po pierwsze pieniędzy, ale stwierdziłam, że on ma taki potencjał, że od razu wejdźcie sobie na moje Vinted i sprawdźcie, czy już jest, a jeżeli nie, to
Albo ja mam inny pomysł. Tu obok jest McDonald's, może tam pojedziemy i będziemy tam jeździć przez tydzień i będzie dla ciebie dobry.
napiszcie do mnie. Kochany mąż, cieszyłbyś się? <laughs> Słuchajcie, zapraszam Was na moje Vinted, jeżeli...
Nie, bo jesteś idealna.
Kochany mąż. <laughs> Zobaczcie, jedno, dwa słowa, a zupełnie inny wydźwięk, no nie? <laughs> Podsumowując, czy da się zrobić zakupy w lumpeksie w 10 minut? No tak średnio, że tak powiem. No szczerze mówiąc, widzieliście, przejrzałam sporo. Okej, może gdyby faktycznie dzisiaj nie było 50%, no było ze względu na to, że te rzeczy też były bardzo przebrane. Więc może jeżeli by to był dzień dostawy, ej, zrobimy coś takiego, w dniu dostawy przyjadę na 10 minut, zobaczymy, czy jest to do zrealizowania. Ale myślę, że jakbym miała takie 10 minut na przeglądanie, 15 chociaż, i kolejne ewentualnie 10 na przymierzenie, no to byłoby to bardziej do zrealizowania. Więc kolejnym challenge'em dla mnie będzie 20 minut. Myślę, że to będzie jeszcze również ciekawe i sama jestem ciekawa, czy w ogóle do zrealizowania również. Jeżeli film Wam się podobał, to jak zawsze subskrybujcie. Dobre wibracje, już chciałam powiedzieć, całujcie tych, których kochacie, robiąc ten ruch, ale tak, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, którego pragniecie. I zapraszam też na mój Instagram, bo tam często pokazuję rzeczy wcześniej, przed opublikowaniem jeszcze filmu, które wystawiam na Vinted i one się często sprzedają jeszcze przed publikacją, więc warto być na bieżąco, żeby czasem nie było takich sytuacji, jak nieraz, że ktoś mi pisze, że podaje w filmie, żeby zobaczyć rzecz, a już jej na Vinted nie ma, no nie ma, no bo się sprzedała. Albo ewentualnie jeszcze nie wystawiłam, ale to się zdarza rzadziej.